Dzień dobry, dzień dobry kochani, sobota w pracy, zapraszam. Śniadanie, kochani, kupione, fura zatankowana, a tu przebitka na ceny paliwa. Właśnie, kochani, takie będą dzisiaj klimaciki Oxford, mury stare, stare domy. Dojechaliśmy do High Wycombe, czyli angielskie San Francisco. Czemu? Pokażę wam za chwilę. Ale tu jest taki ciekawy domek. Zobaczcie. Zobaczcie, cały dom w takich figurkach, a tam u góry nawet jest zegar. Zobaczcie, tu takie figureczki. San Francisco, dlatego, zobaczcie. Przed chwilą widzieliście Windsor, kawałek Windsoru, znaczy nie zamku, tylko <laughs> koledżu. I zobaczcie, jaki pubik na rogu. Sztos. Jakbyście się zastanawiali, jak mieszkają milionerzy w Anglii, którzy uciekają z Londynu, to mieszkają tak. I to tyle z soboty, kochani. Aha, jakbyście się zastanawiali, jak się naprawia drogi w Anglii, to tak.